Dzień dobry, nazywamy się Julia Dąbkowska.
Julia Lewczuk.
Jesteśmy uczennicami Zespołu Szkół Spożywczo-Gastronomicznych w Warszawie.
Teraz kilka ciekawostek o pieczarkach. Pieczarki to najbardziej popularne grzyby uprawiane na całym świecie. Co czwarta pieczarka w Europie jest wyprodukowana w Polsce. Są źródłem wielu składników e, odżywczych, zawierających szereg witamin z grupy B, które odpowiadają między innymi za równowagę psychiczną, prawidłowy wzrost dzieci, a także chronią przed nowotworami.
Wszystko to powoduje, że pieczarki często pojawiają się na polskich stołach. Znamy je w tradycyjnych i popularnych formach. Pieczarki idealnie sprawdzają się jako dodatek do zup, sosów, zapiekanek, rozmaitych farszów czy sałatek. Jednakże my chciałybyśmy przedstawić danie, w którym pokażemy inne oblicze pieczarki. W naszym daniu pieczarka występuje na surowo, w obróbce termicznej jako dodatek do majonezu oraz w oliwie pieczarkowej naszej produkcji. Przygotowałyśmy podwędzane carpaccio z surowej pieczarki z oliwą pieczarkową, pumperniklem, majonezem pieczarkowym i pieczoną polędwiczką wieprzową. Do przygotowania potrawy użyjemy oczywiście głównego aktora, czyli pieczarkę, oliwę pieczarkową naszej produkcji, ser parmezan, pumpernikiel, majonez, polędwiczkę wieprzową oraz kiełki groszku.
Nasze danie zaczniemy od przygotowania polędwiczki wieprzowej. Przyprawimy ją solą i pieprzem oraz delikatnie skropimy naszą oliwą pieczarkową, aby dokładnie rozprowadzić przyprawy po całym mięsie. Tak przyprawioną polędwiczkę zawiniemy w folię aluminiową, aby nadać jej ładny kształt. Tak przygotowane mięso wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około piętnaście minut.
Teraz przygotujemy carpaccio z pieczarek. Pieczarki potniemy na mandolinie na cienkie plastrki. Następnie ułożymy pocięte pieczarki na talerze. Zgodnie z zasadą Zero Waste w naszej kuchni nic się nie marnuje, więc końcówki pieczarek podsmażymy na naszej oliwie, wystudzimy i zmiksujemy z majonezem.
Wszystkie składniki naszego dania są już gotowe, więc składamy nasz talerz. Pieczarki przyprawiamy solą i pieprzem. Następnie obsypujemy płatkami parmezanu. Oblewamy naszą oliwą. Do tego dodajemy pumpernikiel oraz majonez pieczarkowy. Polędwiczkę wieprzową i dekorujemy kiełkami groszku. Tak prezentuje się gotowe danie. Na sam koniec delikatnie podwędzimy nasze danie dymem z drewna wiśniowego.